Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Tak jak w nagłówku pisało, dziś grillowanie, lecz przed grillowaniem trzeba go najpierw grilla było zmontować. Wraz z ekipą wzięliśmy się do roboty. Jak widzicie, wszystko z instrukcją, ponieważ grill jest naprawdę spory. Jego ilość elementów jest naprawdę bardzo wielka. Jest to jeden z większych grilli, który składałem, jeżeli chodzi o tyle, taką ilość elementów. Powoli, powoli idziemy do przodu. Wszystko z rysunkami, z opisami, by ten grill był odpowiednio złożony. Grill naprawdę bardzo fajny. Jest to pierwszy grill z blatem, yy, z rusztem żeliwnym. Naprawdę rewelacja sprawa. Jeżeli ktoś nie posiada, to polecam. Jest naprawdę fajny. Tutaj jedyną, kolejną opcją, jaką jest wbudowana, jest otwieracz do piwa. Powiem Wam, że też mega gadżet, ale zobaczycie go później. Yy, idzie nam bardzo dobrze, jak widzicie, już ostatnia prosta, już zostało poskładać tylko wszystko do kupy, już elementy są poszczególne poskładane. Już wszystko idzie. Pogoda była na początku całkiem fajna, lecz zaczął też padać deszcz, ale powiem Wam, że wraz z rodziną naprawdę było bardzo fajnie. Jak widzicie, dzieci i pomocników też nie brakowało. Każdy chciał pomóc, dać coś od siebie, by ten dzień był naprawdę bardzo fajnie spędzony. Dzieci też posprawdzały oczywiście, że wszystko, czy wszystko działa. Tu macie zwolnione tempa, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Oczywiście sprzęt składany moim Go dwa Boscha, rewelacja sprawa. Mały, poręczny i wariat. Dzieci sprawdzają, czy wszystko działa. Grill fajny, regulacja wysoko-, wysokości korbką, naprawdę fajnie. Tu już zostało tylko poskładanie na gotowo, więc już aby dopieścić ostatnie śrubki, ostatnie elementy. Wszystkie wykończenia z inoksu naprawdę bardzo fajnej, wysokiej klasy i ogólnie sprzęt godny polecenia. Zaraz będzie chwila, pokażę Wam, jak ja go rozpalam. No i oczywiście pokażę Wam, jak on jest w środku pojemnościowy. Powrzucam troszeczkę kiełbaski, mięska, żebyście zobaczyli, jak to y, wygląda. Tu już ostatnie dokręcenia śrubek, ponieważ troszeczkę się telepał, trzeba było dobrze go podokręcać. Jak widzicie, ruszt trzyczęściowy, żeliwny, nie jakiś tam blaszany, stalowy, żeliwny. Zobaczcie, tak to wygląda, naprawdę polecam, bardzo fajny grill. No i jest otwieracz do piwa, więc też się sprawdza.
No i tutaj mamy pierwsze rozpalenie, pierwsze rozżarzenie. Oczywiście kompresorek Dedra musi być. Zobaczcie, jak to się pięknie, yy, fajnie pali i grillujemy. Zobaczcie, jak on jest duży, pojemny. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Zobaczcie, ile tego się wszystkiego mieści. Nie dość, że kiełbaski, to jeszcze karczek, nie karczek. Na górze będą pewnie bułeczki i chlebek. Wszystko ładnie się mieści, więc tak śmiało dziesięć piętnaście osób naprawdę ten grill ogarnie w ciągu dnia, nie ma z tym problemu. Nie trzeba czekać, czekać i jeszcze raz czekać. Wszystko jest na bieżąco. Oczywiście zapraszam na moje kolejne odcinki, a ja będę za chwilę kończył. Nie zapomnijcie o subskrypcji. No i życzę Wam kolejnego dnia wolnego. Ja mój ostatni dzień dzisiaj też pewnie spędzę na grillu, więc polecam serdecznie. Pozdrawiam. Cześć.